Dzisiaj z Dental Machines jesteśmy przed jednym ze sklepów Dino. Dino, które budzi ogromne kontrowersje w naszym społeczeństwie, chcąc być jedną z części wspaniałego, pięknego Wilanowa. A dlaczego akurat to miejsce? Z tego powodu, że tak jak Dino budzi emocje i kontrowersje, tak samo nasz skaner wewnątrzustny ScanVision może budzić emocje i kontrowersje, oferując ogrom funkcjonalności, tak samo dużych jak drogie, bardziej zaawansowane skanery. Jeżeli chcielibyście się przekonać, jak ten skaner działa w praktyce, zapraszamy Was do naszego studia mobilnego skanowania, znajdującego się na tymże właśnie parkingu. Zapraszamy serdecznie.
Witamy serdecznie w mobilnym studiu skanowania Dental Machines. Zapraszamy serdecznie. Proszę otworzyć buzię. Dziękuję.
Bezbolesne.